Ej, a wiecie, że w tej Biedronce było fajnie? No było. No, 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 no. No właśnie, mi teraz idę do Dino. No, ja zaplanowałam, że dzisiaj idziemy do Dino. A po co znowu? Po jakieś tam parę rzeczy, nie wiem. Każdy bierze po jedną rzecz. Każdy po jedną. A do której jest otwarte? Do 9:00. A to która jest godzina? 10:06, a co? A, czyli jest otwarte. No, i do 23:00 jest zamknięte. Zemdlałaś, Kornelia? No bo zemdlałam, no. Jezu. I dobra, idzie do tego Dino? No. Wiesz, jak ostatnio byłam z koleżanką z przedszkola, no, to tam było tak zajebiście w tym Dino, że w ogóle nie wiedziałam, co kupić. I było tyle, tyle ludów w tym Dino. Dobra, chodźcie, idziemy. I patrz, tej wózek mają. No, ej, z logo Dino. Ale wiesz, Kornelia, że to jest w Chodzieży? No, podać wam ulicę, gdzie jest to Dino? Jest w Chodzieży na ulicy Cytrynowej 6. O, tak jak my jesteśmy, my sześć wszystkie. Ej, no faktycznie. No. No. No faktycznie my jesteśmy. Ała. Czekajcie na mnie. I patrz, ziemię mają ten 10,59. No dobra, to ją bierzemy? Nie no, Antonina, no co ty? No nie bierzemy jej, tylko ja wam mówię. A, dobra, ja biorę wózek. No to bierz. Albo nie, nie będziemy go targać chyba, nie? No, będziemy go targać. No dobra, to targnij go, Jezu. Za problem masz. Dobra, chodźcie, idziemy do tego sklepiku. Jezus Maria, ale jak fajnie być w tym sklepie. O Jezu. Dzień dobry. Dzień dobry. Laura, ty już od razu do sklepu weszłaś. No wiem. I co z tego? I co z tego? Roxana tam jest. No. Roxana! Antonina! Siema. Co robisz? I robię zakupy. A, jak dawno cię nie widzieliśmy. No. Ja też was tak dawno nie widziałam. Stęskniłam się za tobą. Ja ciebie też. Nara, wiesz, że jestem twoją przyjaciółką z przedszkola? No wiem. No. Pa. Nara. Kto to był? To była moja przyjaciółka z przedszkola. A, dobra. Spoko. Tam Roxanę właśnie poznałam. A, no i? No i to, że ją poznałam w przedszkolu. Ale co?
No bo Antonina mówi, że jej przyjaciółka Roxana, Antonina poznała Roxanę z przedszkola. No, to była moja dawna przyjaciółka. A teraz Roxana ma przyjaciółkę Margaret. Tak mi się chyba wydaje, nie wiem, nie pamiętam już w sumie. Chyba. Ej, Roxana, mam jeszcze dla ciebie jedno pytanie. Jakie? Jaką koleżankę teraz masz? Mam Margaret, a co? Siema. Elo, jestem Margaret. O siema Margaret, co robisz? Robię zakupy z Roxaną. A, super. Ja też robię zakupy, ale z Laurą. Wow, super. No to dawaj, Margaret, co my bierzemy? Soczek. Jaki soczek? Jabłkowy. Nie, pomarańczowy. Dobra, spoko, to je bierz. Dobra, chodź dalej. Może tam coś jeszcze będzie. Ej, a bierzemy te lody? Nie no, co ty, lodów nam nie stać. Kosztują one 100 zł. Boż, Jezu. Waliłam się. Agata, Patrycja, Kornelia, chodźcie. Już. Już my idziemy. Ja tędy weszłam. No i dobrze. A gdzie Agata i Kornelia? Idą. Jesteśmy. Kornelia, chodź. Już. Już. Ej, a wiecie, że spotkałam moją przyjaciółkę z przedszkola? Co? Przyjaciółkę z przedszkola? No, to była Roxana. A, Roxana. Ona ci się podobała? Nie no, Patrycja, no coś ty. To była moja przyjaciółka. To była... Nie. Nie, to nie była... To ja tak nie mówiłam. Antonina tak mówiła. A. What the fuck? Przecież to ja tak nie mówiłam. No to Antonina tak mówiła. No Antonina, mów. To była moja dawna przyjaciółka z przedszkola. Roxana. Wow, super. Super, super. Laura, chyba się pomyliłaś, wiesz? Wiem. Przepraszam, Agata, niechcący. Nic się nie stało. Dobra, bierzemy jakieś zakupy. No, spoko. Ej, a coś bierzemy do żarcia? Bo żarcia ty już jadła wszystko, to wiesz. O, mam jedną rzecz. Pakuję ją tu. Co ty żeś wzięła, Aurora? Parówki. A berlinki mogłaś wziąć? Nie. No właśnie, dobra. Biorę Red Bulla. Ty Red Bulla będziesz piła w ogóle? Jesteś alkoholiczką. No. No i co z tego? No i właśnie z tego, że wiesz. Dobra, biorę makaron. Ja biorę 6 rzeczy dla was. Dobra, a 5 znaczy się. Nie, 6, dobra. Ser. Mleko biorę. Mleko biorę. I coś jeszcze. Pastę muszę wziąć.
Dobra, wzięłam pastę. Dobra, idziemy z tym. Idziemy z tym do kasy. Dobra, spoko. Siema, Pepper. Siema. A wiesz, że dzisiaj poniedziałek, że idziemy do szkoły? No wiem o tym, wiem. Ej, a w ogóle do której mamy lekcję? Chyba 10:30. A, dobrze. A co? Się pytam tylko. Laura, Agata, chodźcie. Dobra. Mogę iść z wami w kolejce? Możesz. No, nie muszę, wiecie, bo ja sobie biorę coś innego. Dobra, spoko. Au. Penny! No, bierzemy te lody? Bo ten zostały. Dobra, no dobra, bierzemy je. Co z tego? Dobra, chodź. Dobra, jeszcze biorę tą karkówkę. Dobra, chodź, idziemy do kasy. Dobra, spoko. Bierz te lody, dobra, dobra. <coughs> Przepraszam. O Jezu, coś spadło. Nic nie spadło, tylko się przewaliło. A, ok, spoko. Bo cały sklep się rozwalił. No i co z tego? W dupie mnie to obchodzi. I tam chłopak wini mi stoi, nie? Mój chłopak tam stoi. Ała. No wiem. Ja biorę chyba berlinki. Jak coś chyba dobrze pamiętam, nie wiem. Chyba. Dobra, biorę. Wy też, dziewczyny, czekacie w kolejce? No a nie? No właśnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Już wam doliczam, ile to jest. Dobra, spoko. Oła. Dobra, muszę tak leżeć, bo chyba nie ten. No. To razem będzie 20 zł. Kto płaci? Nie wiem, chyba ja. Dobra. Proszę. Dziękuję. Polecamy Kokolino i Calgon. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Dobra, chodźcie, idziemy. Spieprzamy stąd. Dobra, spoko. Do widzenia. Do widzenia. I zapraszamy ponownie. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Chodź, Aurora, idziemy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, proszę pani. Do widzenia. Następny. Nareszcie trochę mało tłumu się zrobiło, ale ok, spoko. Dobra, wysypujemy wszystko, co mamy i idziemy do szkoły. Dobra. A może najpierw zjemy to wszystko, co? No.
Bo robi mi się trochę, bo jestem trochę głodna. No wiem o tym, dobra. Masz to. Ty, Patrycja, masz to. Ty, ten. O, Laura, masz to. Ty masz to. Ty masz to. A ty, Agata, masz to. Albo nie. Agata to będziesz miała, a Kornelia będzie miała Red Bulla. Co ty gadasz? Ja w ogóle... Słuchaj, ja w ogóle Red Bulla nie będę piła. Oj, będziesz, będziesz, przecież będziesz piła. No dobra. Jak nalegasz, Aurora, jak nalegasz. No, spoko. O Jezus Maria. Dobra, chodź Kornelia, idziemy do tej szkoły. Dobra, będziemy na was czekać. Spoko. Chodź Kornelia, idziemy. Dobra, ja też idę z wami. Dobra. Ała. Jezus Maria. Czekajcie też na mnie. Dobra. Pyszny makaron, dobra, ja też idę z wami. Dobra, Patrycja, spoko. Agata. No już idę, idę. I poczekajcie, my jeszcze idziemy z wami. No wiemy, wiemy. Wiemy o tym, wiemy. Dobra, chodźcie do szkoły, bo się spóźnimy. Dobra, spoko. Idziemy do szkoły, idziemy do szkoły. Dobra, poczekajcie, bo wszyscy muszą iść do tej durnej szkoły, co? No. No bo wszyscy muszą, no jak żeby inaczej, no. Boże, co za problem. Ja w ogóle... Która jest w ogóle godzina? Skąd ja mam wiedzieć? Myślałam, że ty masz telefon, ale już ten, zapomniałam. Dobra, spoko. O Jezus Maria. 7 osób w szkole, a nas w ogóle nie ma. Rozumiesz? Rozumiecie? No, rozumiemy. No, się trochę robi nudno. Ej, a która jest godzina? 10:18, a co? Czemu się pytasz? No bo mamy lekcję za 30, nie? No, no bo mamy i co z tego? No właśnie z tego, że jesteśmy w szkole na korytarzu i czekamy, aż będą te zajęcia. No wiem o tym, wiem.
No, właśnie, jak żeby inaczej. No bo jak nie było lekcji, to byśmy zrobili wolne od szkoły, nie? No. No i co z tego? No i właśnie z tego, Pepper. Rozumiesz? No rozumiem. Dobra. Dobra, czekamy, aż będzie 30. No. Kto jest za, żeby było 30? Ja, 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 ja. No właśnie, no to wszyscy. Wszystkie dziewczyny i Wini tak samo. Dobra, czekamy na 30. 10:30. Dobra, jest 10:30, więc chodźcie, idziemy do szkoły. Dobra, spoko. Idziemy do sali. No. No bo idziemy do sali, co z tego? A gówno. No wiesz co? Co? Może ja usiądę, nie wiem gdzie. Może koło Eryka, albo nie. Usiądę koło, albo usiądę tu, nieważne. Tu usiądę. Dobra, no to ja usiądę koło Pepper. Siema Pepper. Siema Laura. Ech. Niby 8 ławek wolnych, a nie. 3 ławki są wolne, dobra, no to ja usiadam tu. Siema Eryk. Siema Kornelia. Gdzieś ty była? Byliśmy na zakupach w Dino na chwilę, nie? No. Siadam tu. Cześć Penny. Cześć Patrycja. Dobrze, że siadam koło ciebie, nie? No. No. A gdzie Aurora? Już idzie. A, spoko. Aurora była... Słuchaj, Aurora, ty byłaś ostatnia. No wiem o tym, wiem. Nie musisz mi mówić, Patrycja. A gdzie jest pani? Przecież pani jest na biurku, nie widzisz Penny? A widzę, widzę. Właśnie wiem. No wiesz co. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, chyba wszyscy są. Dobra. Sprawdzam obecność. Agata, jestem. Antonina, obecna. Waleria, jestem. Szymon, jestem. Tygrysia, jestem. Moana, jestem. Eryk, jestem. Kornelia, obecna. Dominika, jestem. Henryk, jestem. Laura, obecna. Pepper, obecna. Patrycja, jestem. Penny, jestem. Aurora, obecna. Wini, obecny. Dobra, czyli wszyscy są. Aha, i jeszcze chciałam wam powiedzieć, że mamy zastępstwo. No wiemy, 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 wiemy. Aha, czyli zamiast pani Sugar zastępuję ja, pani Frida. Dzień dobry, pani Frido. Dzień dobry, dzieciaczki. Wyjmijcie książki i otwórzcie na stronie 90. A dobra, a właśnie chciałam się zapytać, kto jest dyżurnym dzisiaj?
Kornelia. Dobra, no to Kornelia, rozdaj książki. Dobra. Agata, masz. Mówi się proszę, jak coś. Dobrze. Szymon, masz. Aurora, masz. Antonina, masz. Boż. Kornelia, czyli ja mam, masz. Patty, masz. Eryk, masz. Tygrysia, masz. Gdzie ty jesteś? Tu. Waleria, masz. Laura, trzymaj. Henryk, trzymaj. Pepper, masz. Wini, masz. Dominik, masz. Dzięki, Kornelia. Nie ma za co. Nie ma za co, Dominika. Penny, kurde. Penny, masz. I kto jeszcze został? Moana masz. Dobra. Już siadam na miejscu. Dobra, spoko. Dobra, i tak jak wam prosiłam, <clears throat> książki na 90. stronie, poproszę. Jak to pani może... Jak, skąd pani wie, że na 10, na 90? No bo wiem, czytam w komputerze. A, dobra, spoko. Ej, otwieraj tę książkę. Dobra, otwieram. Ej, Penny, na której to jest stronie? 90., Pepper, a co? Dobra, spoko. Już ci nie przeszkadzam. Dobra, spoko. Ej, a dobrze, że w ogóle nie ma tej matmy. No, to by była katastrofa, nie? No bardzo. Ej, a wiesz, Penny, że dzisiaj była na zakupach? Wiem, nie musisz mówić. No wiem, no wiem, Penny, ale no, wiesz, no wiem, mam chłopaka. Jakiego, Patrycja, masz chłopaka? Masona, a ty? Winiego mam. <laughs> No co? Nic. No właśnie, no to czemu nas podsłuchujesz? Ja was nie podsłuchuję, dziewczyny. No ja myślę. No właśnie. Ale Wini jest śmieszny, nie? No. Dobra, dobra. Słuchaj, słuchaj pani. Dobra, spoko. 90. strona, poproszę. Dominika, daj mi tą książkę. Już ją daję, proszę pani. Dobra, 90. strona, czytam w kompie, dobra. Trzymaj tę książkę. Weź mi pani nie gadaj. Dobra. Ok. 90. strona to jest baśń, rosyjska baśń. Proszę ją przeczytać.
Jezus Maria, będziemy te baśnie czytać po rosyjsku? No a nie, moje drogie dzieci, nie wszyscy naraz. Dobra, spoko. Będziemy to wszystko czytać, proszę pani? Przecież to bez sensu. No, będziecie to wszystko czytać. Gówno mnie to obchodzi. Nie, nie będę tego czytał w ogóle. Ja też nie. Ale Henryk, Wini, dlaczego wy nie chcecie czytać? Bo wszystko jest po rosyjsku. No właśnie. No dobra. A to oddaj, dobra. Przeczytać baśnie i proszę, żeby Kornelia oddawała wszystkim książki. Jak ktoś skończy czytać te baśnie, to proszę mnie zawołać. Kiedy wszyscy już przeczytali baśnie. Przeczytaliśmy. Dobra. Teraz oddawać mi książki. Dobra. Dobra, to Kornelia, oddawaj książki. Dobra. Już oddaję. Agata. Zanios. Antonina, masz. Waleria. Szymon, masz. Tygrysia, masz. Moana, masz. Masz. Eryk, masz. Kornelia, ja mam. Laura ma. Pepper ma. Patty, masz. Penny, masz. Aurora, masz. I Wini, masz. Dobra. Już. Dobra. Kartkówkę. Wyciągnijcie karteczki. O nie! Dzisiaj będzie kartkówka z baśni, co teraz czytaliście. To po co my tu w ogóle przyszliśmy do szkoły? A skąd ja mam, Patrycja, wiedzieć? Mogliśmy... Po chuj żeśmy tutaj przyszli do szkoły. No właśnie wiem. Ej, o czym wy w ogóle gadacie? No bo dzisiaj jest kartkówka jakaś, ale nie wiem z czego znowu. Z czego? Z baśni, co teraz my przed chwilą czytaliśmy. Co ty gadasz? No, no nie tak pani mówiła. Aha. Proszę pani. Proszę pani. O Jezu. Dobra, wszyscy gadacie. Proszę pani, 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 proszę pani. Słucham was, gdzie bachory. Zgłaszamy nieprzygotowanie. No właśnie, zgłaszamy nieprzygotowanie. Ale jak to wy zgłaszacie? Wszyscy, cała szesnastka nieprzygotowanie. No przecież przed chwilą czytaliśmy baśń, a teraz wy mówicie, że się nie przygotowaliście na kartkówkę z baśni. Czy wy jesteście, nie wiem, w ósmej klasie? W czwartej my jesteśmy. Dobra. Dobra, idźcie do domu, bo już mnie wkurzacie.
Naprawdę do tych dzieci nie mam cierpliwości. No. Przecież oni już ten... Dawno powinni skończyć. Dawno. Boże. Dobra. Idę do chałupy. Boże, Jezus Maria, dobra. Nie wiem. Nie obchodzi mnie to, dobra, idę. Idę się wykąpać. Wykąpam się. Nareszcie jak cisza i spokój, no. Boże. Dobra, kąpię się. I co z tego? Boże, mam w dupie tę pani. A ty? Ja też ją mam w dupie. Dobra, chodźcie, idziemy. Bo to było bez sensu, co pani teraz robiła. Nie? No. Chodźcież. Ej, chodźcie, bo ta głupia pani w ogóle ten. No. No. Chciała zapowiedzieć nam kartkówkę, ale mi się okazało, że nie. No. Chodźcie. Dobra, spoko. Idziemy już. Ja tak pójdę, o. Ej, Dominika, poczekaj na mnie. Dobra, spoko, Szymon. Ej, siostra, idziemy? No, idziemy. Dobra, wszyscy do domu idziemy. Ja idę tam, nara. Wszyscy tam idziecie, dobra, spoko. Idę z tobą. Dobra, chodźcie, cały tłum przyszedł. Dobra. Jezu, nienawidzę tę nową pani, nie? Bo ona była najgorsza. Najgorsza, jaką widziałem. No, ona była... I ta pani robiła nam wstyd. Po prostu wielki wstyd. Skąd wiesz? Bo robiła nam wielki wstyd, bo ten, słuchaj, bo ten. No. Bo pani, wiesz jaka, była dla nas debilem. No wiem właśnie. Dobra. Idziemy. Dobra, słuchajcie, muszę z widzami się żegnać. Dobra, jeszcze imiona przedstawiamy, bo już chyba zapomnieliście, jak mamy na imię. Patrycja, Penny, Wini, Aurora, Cornelia, Pepper, Laura, Eryk, Dominika, Szymon, Henryk, Antonina, Moana, Waleria, Agata, Tygrysia. No i to są nasze te bohatery. No, bohaterzy ten, ze szkoły. Dobra, nara. Nara.